Nie. Ale.
Mhm.
Ups. Dobra. To się wszystko elegancko trzyma kupy, że tak się wyrażę. Co tam, panie Adrianie? Ja ci wszystko będę opowiadał, chłopie, co będziemy działać. Więc się nie martw. Dobra.
Mhm.
Damy sobie radę. Dobra. Teraz tak, końcóweczkę sobie kładziemy tu i końcóweczkę sobie żelujemy. Przecież nie ciebie żeluję, tylko końcóweczkę cewnika. Dobra. To nam się w tym czasie już trochę znieczuliło, bo to zawsze się przeciąga przez ten kanał, więc to może trochę zawsze boleć, nie? Zobaczymy sobie, czy w środku jakaś woda jeszcze się znajduje.
Mhm.
Dobra. 15 pani dała?
13, bo 15 jest, a 2 ml mniej.
13. Dobra.
A może jest taka możliwość, że to wyskakuje, a balonik jednak nie pękł? Jest taka jakaś możliwość?
No zaraz będziemy sobie, zobaczymy sobie, co tam się wydarzyło. Jak ją wyjmiemy, to będziemy wiedzieli, czy on pękł, nie pękł i co się w ogóle zadziało, nie? Dobra. To mamy już podziałane. O której był on karmiony teraz ostatnio?
Rano, gdzieś tak była 8.
No dobra, to nie powinniśmy mieć jakiegoś
On bardzo szybko trawi, także...
wycieku. Dobra. Teraz sobie tak. No bo to wiadomo, że jakiś wyciek może być, więc to zawsze lepiej przytrzymać sobie.
Wow. Mhm.
Dobra. To stare sobie zabieramy. I teraz to nowe.
Kamil, przytrzymaj to, bo będziemy sprawdzać później, czy balonik pękł.
No. Dobra. Lekko żelujemy.
Ciekawe, czy będzie.
Dobra, to sobie wskakuje jakby samo.
Aha.
I teraz tak.
Nie było żadnego.
I teraz sobie bierzemy tak. Wkładamy tu mniej więcej, o tam powiedzmy nawet na 6 możemy wsadzić. Wkładamy to i podajemy sobie tak ze 2-3 ml, żeby już coś ten balonik miał.
Mhm.
Wtedy sobie podciągamy, aż do wtedy, kiedy poczuję opór, nie?
Aha.
Jak czuję opór, to wtedy podaję wszystko. Ok. A, pani mówiła, że 13 było, tak? No tutaj też tak zrobimy.
Tak.
13. I teraz patrzymy, czy to wszystko ruchome prawidłowo. On wcześniej miał, nie? Tak na 2,5 mniej więcej.
Tak, tak.
No 2,5, 3. No więc elegancko siedzi. Tu nam nic nie wypływa. To możemy sobie zabezpieczyć. To możemy sobie na razie zamknąć. Dobra, i teraz potrzebujemy strzykawę wkręcaną. I sobie zobaczymy, czy jakaś treść pokarmowa. No oczywiście dawno był karmiony, nie? Więc może zupełnie nic nie być.
Czyli odciągamy, tak? Tak jak...
Tak. O, widać, że się pojawiło jedzenie, więc na pewno jesteśmy w żołądku.
Mhm. W żołądku.
Dobra.
I trzeba dopełnić tak ten cały 20 ml, żeby była woda w środku.
W sensie, żeby wypełnić... No tak, no to do przepłukania, co nie? Tak, żeby tam woda sobie stała, w każdym razie na pewno jest dobrze założone.
Aha, dobrze.
I teraz te łapki tutaj uzupełniamy, no to mniej więcej na 3 powiedzmy.
Tak.
Hop, siup, trzask. I elegancko.
Musi być wszystko dobrze, bo ani nie drgnął, nie widziałam ani grymasu, ani nic.
No, gastrostomia.
Bo nieraz jak cewnik zakładali, to widziałam u niego taki grymas twarzy, nie? A później taki niemy krzyk.
No dobra. To wszystko do wywalenia. To do wywalenia, to do wywalenia.
Mhm. Czyli już koniec, tak?
To... No koniec, koniec, koniec.
O, dziękujemy.